Dwie duże imprezy odbyły się w minioną sobotę w Wieluniu. Pierwszą z nich był Bursztynowy Bike Maraton, który rozegrano w naszym mieście po raz czwarty. W zawodach, w których start i metę usytuowano na ulicy Sadowej, ścigało się łącznie na trzech dystansach Medano, Mega i Giga 688 zawodniczek i zawodników. Wśród nich nie mogło zabraknąć gospodarzy, których najwięcej reprezentowało grupę Medano Zasada Bike. Właśnie z nimi udało nam się porozmawiać tuż po zakończeniu rywalizacji.
Z trudem tu wyłapaliśmy zawodników z Wielunia pierwszych, a to dlatego, że zmiana grupy, zmiana nazwy nastąpiła. Jak to teraz, Michał, wygląda?
No teraz nazywamy się Medano Zasada Team, także duża zmiana, promujemy swoją markę.
Była jakaś koszulka, przed którą przyjechała, Haro, to już nie Wieluń?
No też wielu, no nie wszyscy, kurczę, chcieli brudzić nowe stroje.
Jak, Karol, było na trasie?
Ogólnie trasa była tutaj bardzo, bardzo dobra w porównaniu do zeszłego roku przykładowo, gdzie było cały czas no, mokro. W tym roku trasa tak dopisała, że uważam, że maraton bardzo, bardzo, bardzo dobry.
No właśnie, to jest czwarty chyba bike maraton. Pamiętam, że pierwszy w deszczu, w błocie, drugi w upale, trzeci znowu w deszczu i dzisiaj chyba optymalna pogoda, zarówno może nie dla oglądających, ale też niezła, ale dla ścigających chyba nie można sobie lepszej wyobrazić.
Nie no, dzisiaj idealne warunki do ścigania, no około 18 stopni, niesłonecznie, nieupalnie, w końcu nieskrajne warunki, czyli nie było kurzu, nie było ogromnistego błota, naprawdę dzisiaj była przyjemność jazdy.
Ale jak ta trasa wyglądała tam właśnie w środku, bo my tylko widzimy startujących i na mecie. Przejezdna była, nie trzeba było nigdzie gdzie tam przeprowadzać roweru. Jak to?
Znaczy trasa, jak powiedziałem wcześniej, była no, bardzo, bardzo dobra, cały czas była przejezdna, także tutaj nie można było, ci co w miarę tam jeżdżą rowerem, trasę do przejechania po prostu bez żadnych prowadzenia pod górkę.
Mieliście kontrolę tutaj nad czasem, miejscem, które zajmujecie w trakcie wyścigu. Jesteście zadowoleni z tego rezultatu, który osiągnęliście?
Nie no, zawsze się mówi, że mogło być lepiej, także, ale nie jest źle, no nie jest źle. W czołówce żeśmy przyjechali, także naprawdę, no zobaczymy, bo jeszcze czasu nie znamy i miejsc do końca też nie, także dopiero oficjalne wyniki podają.
A u ciebie, Karol, jak było?
No u mnie, podobnie jak tu u Michała, także jestem zadowolony z dzisiejszego wyścigu, bo mówię to gdzieś liczymy, że koło pierwszej dziesiątki w Open się zajęliśmy miejsce, także wyścig uważam za udany.
W Zdzieszowicach 2 tygodnie temu, dobrze pamiętam? Skrajne warunki, na Giro d'Italia przekładają etapy. Trochę jednak może szkoda, że trochę emocji nie było, co? Czy nie czekacie na tego typu zdarzenia?
Nie no, kurczę, niby
Czy macie dość po Zdzieszowicach?
to może być widowiskowe, kurczę, ale naprawdę po Zdzieszowicach myślę, że na ten rok błota i lawin błota mamy dosyć.
Jakie nadzieje następne, kiedy następne starty i z jakimi nadziejami jedziecie?
Następny start jest za 2 tygodnie, to jest chyba Bielawa? Wrocław. To za 3 tygodnie, przepraszam. Także tak, trasa jest podobna do dzisiejszej, także jak będą warunki takie optymalne jak dzisiaj, to również myślę, że miejsca będą podobne jak tego, a ciut może i lepsze.
Kolejnych zawodników z Wielunia mamy na trasie, na mecie. Przedstawcie się proszę i podajcie imię, nazwisko i wiek.
Adam Kuś, 14 lat.
Marcin Węclewski, lat 18.
Karol Kusiewicz, 16 lat.
Dwaj pierwsi to się ścigają jeszcze na szosie, prawda? Też nie. Wszyscy na szosie się ścigacie. Jak godzicie te zawody w bike maratonach i z zawodami na szosie? Co tydzień się pokrywają te imprezy, czy tak rozdzielacie sobie, że raz tydzień jedziecie w jedno miejsce, potem z innym trenerem?
Znaczy ja to rozdzielam, ścigam się.
Czy tata rządzi?
No właśnie tata. Tata.
Razem mów.
No i raz na szosę, raz na MTB, żeby ćwiczyć wszystko.
Tam nic w MLKS-ie nie mają nic przeciwko temu, że startujesz jeszcze w błocie?
Nie.
My raczej cały czas szosa. Dzisiaj tylko dlatego, że tutaj jest w Wieluniu ten start Bike Maraton, to pojechaliśmy.
Tak, to samo.
Jak dzisiaj poszło? Jakie wrażenia z trasy, jeśli chodzi tutaj o aurę, pogodę i te zdarzenia czysto sportowe, czyli ściganie się?
Moim zdaniem troszkę błotka nikomu nie zaszkodzi.
A dzisiaj było to błotko, czy tak?
Trochę było. <laughs>
Nie no, dzisiaj ogólnie fajnie, pogoda była w miarę chłodno, nie było gorąco. I ogólnie fajnie się jechało.
No ja liczę dzisiaj no, na podium. No a błota no nie było dużo w porównaniu z w Zdzieszowicach, co było to.
Bo w Zdzieszowicach się ścigałeś i widzieliśmy na zdjęciach, że niczym przez jakiś bajora byś przyszedł.
No tam była po prostu masakra błotna. Dzisiaj no trochę tam gdzieniegdzie błoto było.
No, w granicach którego miejsca spodziewacie się ukończyć zawody, które was zadowoli?
No ja tak jak już mówiłem, no podium mnie zadowoli dzisiaj.
Nie wiem, no tak w pierwszą dychę to przydałoby się wejść.
A ja jestem tego samego zdania.
Jak się okazało, mieliśmy nosa z wyborem naszych rozmówców. W swoich kategoriach zwyciężyli bowiem Adam Kuś i Karol Rychlik, a tata Adama Michał zajął czwarte miejsce. Warto dodać, że tradycyjnie honorowym starterem wyścigu był burmistrz Janusz Antczak, który sam wsiadł na rower i wypróbował, jak trudną technicznie trasę dla prawie 700 uczestników wybrali organizatorzy.